Po obejrzeniu materiału nie zapomnij o zostawieniu łapki, a także napisaniu komentarza. Miłego oglądania. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony cyfer, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj gramy sobie w mapkę autorstwa Kanona. Jak ona się tam nazywa, Kanon?
Two players, one medal.
Także myślę, że po pierwsze zaczniemy od opisu takiego ogólnej mapki, że zagraliśmy sobie jedną rundkę. No jest to mapka w stylu Santa Size, jak to mamy na Hypixelu, jeśli dobrze pamiętam. Czyli jest to tryb, że musimy wykonywać zadania, które są nam powierzone, kiedy wykonujemy je, to nasz przeciwnik ginie. I kiedy nasz przeciwnik zginie 5 razy, to wygrywamy. Całe zadania są losowe. Ile ich jest tutaj w puli ogólnie?
Z 12 zadań.
Ty w ogóle nie masz ust.
Słucham?
No nie masz ust, ale dobra. No to idziemy. No, uszy przynajmniej masz.
O nie.
Dobra, idziemy, zaczynamy grać. Bo powiem wam, że naprawdę świetne to Kanonowi wyszło tutaj, tam testerom widziałem, że jakiś masz. Aha, pokazanych tutaj. Okej, start. Zaczynamy. Pijane krowy. Okej, czyli zaczynamy od tego, że te krowy musimy unikać ogólnie. One zadają obrażenia, kiedy na nas wlecą.
Tak, i dostajesz jakby wzniesiony w górę.
Można od razu wyjaśnić, o właśnie tak, mniej więcej. Wyjaśnić, na jakiej zasadzie zostały stworzone te krowy. Przy okazji. O, teraz PvP mamy. Dobra.
To taki, że one biegną i z tagiem motion, czyli jakby wyglądają, jakby biegły. I jeżeli podejdą do ciebie, to dostajesz efekt lewitacji na krótki okres czasu, żeby wyglądało, że cię.
Aha, dobra, teraz nie zabiliśmy się żaden z nas. Teraz TNT, okej. Czy to TNT jakoś się będzie tutaj jeszcze pojawiało, czy coś? Czy po prostu w jednym miejscu? Nie, pojawia się, okej. Zabiorę ci HP, żebyś go nie użył na pewno. Takie granie heheszki. Idź, Kanon, idź, idź, idź w TNT wleć. Ogólnie kanał Kanona będziecie mieli w opisie, także możecie tam sobie wejść. Kanon właśnie się zajmuje takimi mapersem. On tutaj mapki między innymi dla Doknesa i chyba dealerka robiłeś, dobrze pamiętam?
Tak, Dealer vs. Darkness.
Te główki, tak, co jak Egg Warsy to działało, spoko. A, dobra, ja muszę teraz drzwi skraftować szybciej niż Kanon. Kuźwa, nie, bloki mi wypadły seku. O nie, to jest złe. Przegrałem. Nie, ty też nie zdążyłeś. Dobrze rozumiem, tak?
Tak, w tym samym momencie zrobiliśmy je.
Okej, to znaczy ja nie zrobiłem ich.
Aha. <laughs>
Czyli prawdopodobnie gra się skończyła, zanim zdążyłeś skraftować.
Bardzo możliwe.
Dobra, to do nas idzie. W ogóle głód mi tutaj spadł. O, halo, TNT zabija, no nie. What? TNT, nie zabij mnie, proszę. No to TNT w sobie łatwo uniknąć. Tam widziałem creepera, jak się pojawił. Ha! Widziałem creepera! Ha! Wybuchający creeper, widzicie? Widzicie? Dobra, ty sobie zabrałeś tego heala. Okej, teraz kowadła. Gravity teraz widzę. Czy tam nie Gravity? Tak, to Gravity na Jasiu bodajże tak działa, że kowadła lecą z góry.
Bardzo możliwe.
Dobra, chodźcie sobie tutaj, przeżyję. O, fuck, dostałem. Ale ty zginąłeś końcowo. Dobra, mamy jeden punkt, fajnie. Zbieramy śnieg teraz. Bardzo ciężkie zadanie ze zbieraniem śniegu. A, no powiem wam, że mapka naprawdę fajna. Jeśli nie macie premium na przykład i nie możecie grać na tym, no to wydaje mi się, że taka mapka jest alternatywą całkiem niezłą. I przegrałem tą rundę ja.
Mogę założyć, że ty też obrywasz, kiedy ja wybucham, nie?
Tak, bo fajerwerki zadają obrażenia od tej wersji.
Będzie, że śmiesznie by było, jakbyś ginął też ze mną.
Tak zrobiłem raz niestety. Ale to tak już nie powinno być, bo jest efekt szybkiej regeneracji w czasie jak drugi gracz.
Serio? Fuck! Zapomniałem, kurde, żeby biec. No nie, no nie, no nie, no ja się spalę zaraz normalnie. Teraz mamy coś w stylu TNT Runa, a w stylu, czekaj, to jak się to nazywa? Bo to jest inny tryb, ten, że zakolorowujemy za sobą i znika za nami. To nie jest TNT Run, tylko jakoś inaczej.
To jest Rainbow Run.
Rainbow Run, dobra, przylagowało mnie trochę szczerze przy tym. A to jest rozumne przy takiej ilości pojawiającego się ognia i tak dalej, że czasami przytnie czy coś. A tu nie mamy Optifine'a jeszcze, muszę napomnieć tylko. Dobra, przy tym chyba jest najlepiej biegać przy TNT.
Na F5 widać wtedy wszystko z góry.
Wszystko widać, mówisz, dobra, no to ja sobie F5. O! Nie, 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 kanon, nie strzelaj do tarczy. Dobra, ja wygrałem, fajnie.
A.
I teraz musimy zabić 15 chickensów. Także lecimy z tym. Jak widzicie, są tu normalnie wszystkie, jakie... To normalnie Minecraft Party jest praktycznie. <laughs> Minecraft Party na dwóch zrobiłeś.
No.
Także fajna alternatywa, jeśli byście chcieli sobie ze znajomymi na przykład pograć partię, ja mówię, jak ktoś by nie miał premium z was. Okej, no ja tutaj definitywnie zwyciężam. Fakt! Tornado do mnie idzie, o nie. Tornado, spadaj. Zarąbiste to jest. To są partiklesy uderzenia tego mocnego, nie?
Tak.
Kurde, no powiem wam, że przekozackie to jest.
Pełno. 20 razy na sekundę.
<clears throat> No mega, mega, mega. Czemu tu deszcz pada, jak zbieramy śnieg, okej. Dobra, ile tego śniegu? 50, tak?
Minimum 50.
Minimum 50. Okej, no teraz mnie wyprzedzi, nie? Kanon ma tutaj obczajone pewnie miejscówki jakoś ten. Aha. <laughs> Gdzie więcej śniegu spada. Ja wam mówię, o znowu TNT trafiliśmy. No tutaj jest losowość totalna tych całych trybów. A nam się zdarzyło w pierwszym takim podejściu naszym, czy na pewno wszystko dobrze wgraliśmy, trafić chyba na kurczaki z 5 razy. <laughs> O, jak widzę, tym razem trafiamy na te tutaj.
No.
O kurde, pijane krowy znowu. Dobra, pijane krowy są przekozackie ogólnie. <laughs> Mi się podoba. Niech coś takiego wprowadzą na stałe do jakiegoś minigame'u. O. I jakby to się mogło nazywać w sumie? To jest taki slalom jakby, nie? Jak boat racing jest na przykład.
No.
Shit, znowu jestem gorący. Ja o tym wiem przecież bardzo dobrze. Jeszcze mi musi o tym mówić.
<laughs>
Nie musi mi o tym żadna wiadomość na czacie mówić. O fuck, podjarałem się trochę. Powiem ci, że dobre by było, jakby się na przykład magma bloki pojawiały.
Mogło być, uwaga.
To by było przekozackie też.
O, tylko że wtedy trudno by było zreplace'ować to z powrotem podłogę.
Zabić. Znaczy, czy tam przekleić, no to chyba też by się dało teoretycznie. Znaczy ja, wiesz, nie jestem majster jak ty w tych command blockach, jak wy nie jestem majster.
No.
Ale wydaje mi się, że to jest akurat dwa command bloki. Jeden command block, który to stawia, a drugi command block, który przywraca później zapis, który gdzieś sobie po prostu wybudujesz, gdzieś sobie przekleisz, nie? Na tej zasadzie, że przeklejasz po prostu fragmenty mapy sobie. Oh shit, bo tu nie ma przejścia. Dobra, kolejny PvP. Ugh. Ja sobie heala wezmę. Dobra, ja się wyhealowałem, więc bardzo ładnie. Tylko się dalej palę, kurczę. A to mi się nie podoba. A ja tu w PvP powinienem z kanonem wygrać, bo kanon to jest od command bloków. Mój pies coś tam drapie do drzwi, więc przestań, piesku! No i dobra, nikt nie wygrał. A znowu kurczaki.
Powiem ci, że przy tej siekierce to trzeba wyczuć, kiedy uderzać.
No, bo drewniana szybciej robiła.
Piecho, cicho! No. Dobra, dobra. O! Dobra, ja już wygrałem, także kanon kolejny raz zabity. Jeszcze tylko raz musimy go pokonać i musimy znowu drzwi skraftować. Także próbujemy, kurde, może tym razem mi się uda zrobić te drzwi. Zacząłem szybciej niszczyć bloczki od kanona, także wydaje mi się, że to jest całkiem dobre, dobre podejście, ale wydaje mi się też, że o właśnie, idealnie teraz będę miał. A, także kanon, wydaje mi się, że niestety przegrasz. W sumie mogę z mojego skorzystać, ale okej.
Aj.
No i wygraliśmy, także pierwsza arenka za nami. Moi drodzy, witam w kolejnej rundzie i mam drewno. <laughs> Zabrało mi, no nie.
O matko.
<laughs> Zabrało i TNT zabija. Dobra, także zaczynamy kolejną rundę ogólnie tutaj, nie wiem jak to nazwiemy, Canon Size. <laughs>
<laughs> O Boże. Mogłem mieć taką dużą głowę mnie i że coś tam mówię niby.
Ale fajne, fajne.
Wykonujcie zadanie.
No, powiem ci, że fajne by było, jakbyś taki właśnie przykład... O kurde, TNT zniszczyło te kurczaki. Jakbyś taki właśnie przykład minigame'ów zrobił różnych. Na mapki dla dwóch osób na przykład. Dobra, ja chyba cię wyprzedzę, bo akurat widzę, że mam lepiej wyczuty ten moment, kiedy mogę zabić. Dobra, nice, wygraliśmy z kanonem.
Aj.
Wydaje mi się, że ta runda będzie szybsza. Okej, teraz śnieg. On ze śniegiem zawsze wygrywa ze mną, także no tutaj walka jest niestety ustawiona. Ja wam mówię to. Kanon tutaj normalnie. Normalnie cheatuje, także... No zobaczcie to, no to nie ma opcji, żeby miał więcej ode mnie. No nie było opcji, szybciej zacząłem od ciebie, kurczę. Kowadła, okej. Chociaż jeszcze mógłbyś tutaj na przykład dodać, jakbyś myślał kiedyś... Aha, fajnie. Aktualizacji, nie? Czy my zginęliśmy jednocześnie? Tak.
Mhm.
Jakbyś myślał o aktualizacji, żeby na przykład na środku zbudować jakiś wielki kopiec i trzeba by było na przykład z niego wydobyć diamenty czy coś takiego. Powiem ci, takie fajne trybki tutaj pododawać ogólnie, bo to by było kozackie.
No, można by było. Tyle więcej rzeczy zrobić. O, spalę się.
Na przykład arenek też można by w sumie, ale to też roboty dużo by było. Ale to już twoje tutaj. Aha, znowu jest gorąco, ja pierdzielę. Się nie skapnąłem nawet, że drugi raz się palimy. No nie.
No bo znowu jesteś tak gorący.
No jestem, ja cały czas jestem gorący.
<laughs>
Dobra. No nie, kanon! Dobra, udało się. Szybko. Ach, wziąłem chwilę. Dobra, nice. Udało mi się. Także w tym momencie uważałem, żeby na tornado się nie natknąć. Tornado widzę jest tutaj ostro ciacha. Tam, tam do kanona. To tornado fajnie, jakbyśmy mogli przepychać patykiem, tak jak te zombiaki.
Ciężko by było, ale wykonalne.
Ale powiem ci, że to by było kozackie. Pijane krowy znowu. Ej, to jest moja ulubiona część chyba, pijane krowy. Dobra, musimy teraz sobie slalomować je tutaj bardzo pięknie ogólnie.
Dobra. Co to było za dźwięk? Halo. <laughs>
One tak znikają tutaj.
Fuck, znowu gorący, masakra. Jak drzwi rozwalane, nie? Przez zombiaki.
Tak, tak.
Jest ten dźwięk. Okej, zrobimy ci zajście. Nice, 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 kanon za nami! Nie, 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 nie ja za kanonem, tylko kanon za nami miał iść. Teraz ja się chyba zjaram. Okej. Kurde, zombiaki, no nie, ja się jeszcze spalić nie skoczyłem. Dobra, biorę heala. Dobrze, ten heal się jeszcze trzyma przez chwilę ogólnie. Kanona bijcie, kanona bijcie, zombiaczki. Kanona, tam jest kanon, patrzcie, tam macie kanona. Ja mam 3 serduszka, kurczę, a to nie jest zbyt dobre dla mnie. Kurde, nie!
Jest! <laughs> Haha.
O Boże, no jeszcze będziemy musieli zrobić sobie dogrywkę czasami, jeśli teraz przegram. I to będzie niefajne. Jeśli ja teraz, ała, nie wygram, to musimy zrobić dogrywkę normalnie. Jeszcze muszę 3 razy zabić, a on mi musi 2 razy. Okej. Okej, fajnie, dobra, kolejne. O, drzwi. Kurde, za późno dobiegłem do drzewa. Ja pierdykam, masakracja.
Taktyka jest taka, że można jeszcze czekać, aż przeciwnik skraftuje crafting.
Tak. Kurde, nie! Nie zdążyłem! A próbowałem to właśnie to zrobić, kurde. No nie wierzę. O Boże, teraz przegram, nie? Teraz nie ma szans ze mną, kurde, no nie. Kurde i 15, kurczak, nie! Kanon! Czemu? No i musimy dograć dogrywkę. <laughs> Także moi drodzy widzowie, widzimy się już, kurde, w trzeciej rundzie Canon Size. Okej, musimy trafić do tarczy i teraz walczymy o podium tak naprawdę. Okej, ja trafiłem pierwszy, fajnie. TNT zawija, okej. Masakra, no wydaje mi się, że mogę z tobą wygrać, chociaż zobaczymy, jak to będzie, zio. <laughs> Bo nie wiem, nie wiem.
Nie wiem, nie wiem.
Nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem. Nie wiem, dobra, drzewko. Kurde, drzwi! <laughs> Kurde, bele. Dobra, trzeba ściąć to drzewo. Okej, powiem ci, że zarobiste to jest po prostu.
Wybrałem drzwi dlatego, że je jest dość trudno skraftować, bo
Ja nie powiem, żeby było jakoś trudno. Tam, kurde.
chodzi o to, że ludzie myślą, że trzeba całe drzewo ściąć.
Fuck, no jak? Aha, bo ty w drzewie umiejscowiłeś crafting. Ty geniuszu, ty kurde, genitaliusz normalnie to jest.
No i taktyka na śnieżki to jest iść w miejsca, gdzie jest więcej śniegu, wtedy szybciej się go zbiera.
No tak robię, no i bo to kurde wolniej od siebie zbieram. W ogóle to nie zbieram po dwie śnieżki czasami. Okej, pierwszy raz mi się udało z nim wygrać na to.
O!
Okej, kanon, kanon. Nie wiem, jak to będzie kanon.
Nie!
<laughs> Ha, zabrałem ci drewno! <laughs> Dobra, szybko zbieramy. A on tu stoi przy mnie, co za wrednomędnik jesteś, ej, wiesz o tym? Wiesz o tym, że jesteś wrednomędnik? Dobra, kraftujemy i proszę bardzo, wygrałem z kanonem, dziękuję bardzo.
Aj.
Kolejna rundka moja. O, fuck! No nie, nie zdążyłem się obrócić.
Dobra, te kurczaki się respią po 4. W ogóle mi się często zdarza z jajek w ogóle respicie po 4. Wiesz, że tak się zdarza czasami. Nie wiem, czy zdarzyło ci się kiedyś. Ja rozpływając jajka bardzo często trafiam na 4 kurczaki w ogóle.
Boże. <laughs> Nie.
Zdarzyło ci się kiedyś? Mi się zdarza i to bardzo często. Jeszcze w wersji beta to było nawet. Wiesz, pamiętam, to jak mi się 4 trafiły, to ja się po prostu śmiać chciałem, bo wiesz, zrzucasz jedno jajko, masz takie jedno jajko ostateczności, rzucasz i wypada nagle 4 kurczaki. No, ale, no i kto wygrał? Kto jest lepszy w Canon Size?
No cyfer jest lepszy.
No właśnie. No i teraz, moi drodzy, teraz macie za zadanie szczelić po prostu łapkę w górę pod odcinkiem, a także wejść na kanał Kanona i tam szczelić łapkę w górę pod jakimś odcinkiem, na przykład, nie wiem, no pod jakimś odcinkiem w ogóle patrzcie, jak mnie to prześwietla. Wow, ale schiza. No więc, moi drodzy, wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym materiale, cześć! Cześć!
Na razie.